Witajcie drodzy widzowie w kolejnym filmie. Dziś będzie troszkę nietypowo, ponieważ jesteśmy w Chorwacji i mamy taką zabawkę. Jest to Seadoo G T X dwieście sześćdziesiąt Limited o pojemności tysiąc pięćset centymetrów sześciennych doładowanej kompresorem o mocy dwieście sześćdziesiąt koni i wadze czterysta kilogramów, co może wróżyć, że będzie sobie świetnie radził na wodzie. Sam mam do czynienia pierwszy raz z takim sprzętem, to znaczy kiedyś pływałem, ale tylko przez chwilę, wynajętym gdzieś nad morzem, ale to była tylko kilkuminutowa przejażdżka bez możliwości dokładnego przyjrzenia się. Silnik jest trzycylindrowy z czterema zaworami na cylinder i z intercoolerem, doładowany sprężarką mechaniczną. Chłodzony cieczą w obiegu zamkniętym, bo na przykład niektóre motorówki mają obieg otwarty i ciągną sobie wodę z morza do chłodzenia silnika. No dobra, to przyjrzyjmy mu się z bliska. W instrukcji jest napisane, że skuter jest trzyosobowy, ale nie mam pojęcia na jakiej zasadzie. Tu siedzi kierowca i tutaj siedzą dwie osoby, ale to jest dość mało miejsca. Skuter taki nie ma śruby jak w normalnej łódce, tylko ma napęd strugowodny. Wyrzuca wodę pod dużym ciśnieniem, tak jak powiedzmy z węża strażackiego, i wtedy dopiero się napędza. Na desce rozdzielczej mamy obrotomierz do dziesięciu tysięcy, fajnie będzie brzmiał. I prędkościomierz wyskalowany do siedemdziesięciu mil, czyli ponad stu kilometrów na godzinę. Lusterka wsteczne mamy z napisami, czyli pewnie Stany Zjednoczone. No tak, a co ja bym chciał od Seadoo? Seadoo to przecież Stany Zjednoczone. Tu między nogami mamy schowek. Pewnie telefon można sobie wrzucić. I nawet z uszczelką jest schowek, czyli pewnie będzie suchy. Pod spodem jest jakaś wajcha. Aha, tu mamy jakieś przyciski. Mode, set, cruise. Z tej strony mamy start, stop, pewnie do włączania. Tu mamy przełącznik Sport i Eco i V T S. Niestety jeszcze nie jestem w stanie powiedzieć, do czego one służą. Tu mamy jakąś dźwignię, pociągnijmy, zobaczymy. O, proszę, tu coś się otwiera. Zobaczmy z drugiej strony, też powinna być w takim razie druga. Jest i druga. O proszę, a co tu jest? Ten schowek też ma uszczelkę tutaj. Można go zamknąć. I z drugiej strony. I zabrać jako przenośną walizkę. Niezły bajer. Tutaj też mamy jakieś dźwignie. Spróbujmy otworzyć, zobaczymy, co jest tutaj. I z drugiej strony. O proszę, tu chyba silnik. Tu mamy akumulator i puszkę z bezpiecznikami.
A to jest chyba moduł sterowania przepustnicy, jeśli dobrze widzę. A z tej strony mamy po prostu schowek. I też wszystko jest z uszczelkami, żeby woda się do środka nie lała. Widzę, że tutaj jest ucho holownicze. A tu mamy jakąś dźwignię. Spróbuję otworzyć. Po otwarciu ukazuje nam się silnik. Tutaj mamy wlew oleju. Tutaj mamy bagnet. I trzy cewki, bo to trzycylindrowy motor. Tutaj mamy jeszcze zbiorniczek wyrównawczy do płynu chłodzącego. A tutaj mamy komputer, jednostkę sterującą pracą silnika. Tutaj widzę, jest nawet rozkładana nóżka, żeby było łatwiej się wspiąć, jak wypadniemy ze skutera. Tutaj mamy wlew paliwa. Niestety nie zamykany na kluczyk. Cały skuter dookoła jest wyposażony w odboje, że gdzieś w porcie jak będziemy podpływać albo parkować, żebyśmy go sobie nie porysowali. Tu wszędzie ma maty antypoślizgowe. To też jest gumowe. I piankowe takie wkładki są tutaj. No dobra, szkoda się rozczulać, bo tak naprawdę nie ma co tu oglądać, bo to żadna S-klasa ani B M W serii siedem. Więc chodźcie, zabierzemy to na wodę. Zobaczymy, jak to chodzi. Spróbuję założyć GoPro na głowę i mikrofon przeciągnąć sobie gdzieś pod szyję, żebyście mnie słyszeli w czasie jazdy. Bo coś czuję, że emocje przy tak lekkim sprzęcie z tak dużą mocą mogą być niesamowite. A najlepsze z tego wszystkiego jest to, że mamy takie dwa. To znaczy nie wiem, czy drugi jest taki sam, bo go jeszcze nie widziałem. Kwaterę mamy przy samym morzu, więc będzie zaparkowany pod domem. Sprawy się trochę pokomplikowały, bo jeden skuter zatonął. Tak, tak, dobrze słyszycie. Zatonął. Chłopaki wypłynęli i po dziesięciu minutach zaczął im tonąć. I tylko czubek wystawał z wody. Żadnych dziur w kadłubie nie zauważyliśmy, jest cały. Nie mamy pojęcia, którędy woda się dostała do środka. Trzeba go zawieźć do serwisu i dopiero wtedy może się coś dowiemy, jaka, jaka była przyczyna takiego babola. Chłopaki wypłynęli i nie było ich z godzinę czasu, aż Rosjanin ich katamaranem przywiózł do nas z powrotem do domu. A godzinę później jakiś tubylec przyciągnął skuter swoją łódeczką. Na szczęście jest drugi, więc będę mógł dokończyć film.
Nie, nie. Nie. Czekaj, bo kurde, to zaraz zgubię. Tutaj w porcie trzeba powoli, bo się tubylcy sadzą, bo fale olbrzymie się robi, jak się zasuwa i wszystkie łódki się obijają o nabrzeże. I nawet policją potrafią straszyć. Na razie morze jest dość płaskie, więc płynie się ok. Zobaczymy, co będzie, jak skuter zacznie podskakiwać na falach. Temperaturę wody nawet pokazuje, dwadzieścia sześć stopni w tej chwili ma temperatura wody. Jak się płynie trochę szybciej, to on jest w ślizgu i nie czuć w ogóle, że dotyka wody. Tutaj są dużo większe fale. Nieźle, czterdzieści na godzinę, a mam wrażenie, jakbym stówę zasuwał. Zobaczymy, jakie to ma przyspieszenie. Mam nadzieję, że widzicie licznik. Na falach to trochę strach. Dobra, nie ma nikogo w pobliżu, nikogo na desce, żadnej łódki. Możemy testować chyba przyspieszenie. Uwaga, gaz do dechy wciskam. Ja pierdolę! Jezus Maria! Huh! Chyba mi starczy na dzisiaj. sto na godzinę na skuterze płynąłem. Pierwszy raz w życiu.
To jest niesamowite, jakie to ma odejście. Nie spodziewałem się, że może tak startować na wodzie. Ale pięknie. Można by się tu przeprowadzić. Właśnie kończę składać dla Was film o skuterze, ale mam też bardzo dużo materiału z całego wyjazdu do Chorwacji. I się zastanawiam, czy składać taki film, czy nie składać. W filmie byłaby część motoryzacyjna, bo to kanał motoryzacyjny, ale byłoby też kilka widoków fajnych z Chorwacji. Jeśli sobie życzycie taki film, to bardzo proszę napiszcie o tym w komentarzu. A ja standardowo bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.